Cześć, tutaj vdr, witam Was w nowym odcinku Pancernej Pięści i jak widzicie, jestem już w posiadaniu fv4202, czyli 10 tieru medów brytyjskich. W końcu udało mi się dobić do tego czołgu, dość mocno na niego parłem, była promocja, można było kupić go za 4 miliony. Zresztą wszystkie od 8 tieru brytyjskie medy można było kupić taniej, więc warto było zaoszczędzić troszkę kasy i właśnie tego meda kupić. Udało mi się go zakupić w sobotę i od soboty próbowałem nabić na nim 15 bitew. Różnie z tym wychodziło, bo wszyscy na niego polowali przez ten czas, więc było dość ciężko, ale ostatecznie udało mi się nabić te 15 bitew zwycięskich i zgarnąłem 15 tysięcy golda. Mamy mapkę port, jadę sobie na środek tutaj tą V-eczką, FV-ką. Mam Apollo jeszcze do pomocy w Batchacie i Szkrabek w E50. Tutaj ten środek jest bardzo fajny, zobaczcie, jest tylko jedna artyleria, więc tam jakoś specjalnie się nie przejmuję, chociaż w tym momencie właśnie dostałem od niej strzał, rozwaliłem jej amunicję, naprawiam sobie amunicję. Jeżeli ta arta się nie będzie jakoś na mnie specjalnie skupiała, chociaż zawsze się skupiała przez ten weekend przynajmniej, bo każdy chciał ubić tego FV, to jest bardzo rzadki czołg. To tutaj jest bardzo dobra miejscówka generalnie dla każdego rodzaju medów i czołgów, które mogą opuszczać działo. Tej arty już nie jest tak dużo, więc tym bardziej polecam tutaj tą miejscówkę. Jeżeli macie opuszczenie działa, to powinniście być z tego zadowoleni. FV, tak jak zresztą dziewiąty tier, czyli Centurion 7.1, jest bardzo dobrym snajperem. To działko bardzo szybko ładuje, to jest 7 chyba i 0,8 sekundy, czy 7,7 jakoś tak. W każdym razie bardzo szybko, niezła penetracja, natomiast jedynym problemem jest to, że nie ma tutaj pocisków goldowych z jeszcze lepszą penetracją niż zwykłe. Są pociski hash, jak widzicie, te pociski hash, zobaczcie, właśnie strzelam z tego hasha, zadaje za 515 obrażenia. Te pociski hash są takimi burzącymi pociskami z bardzo dobrą penetracją, 210 penetracji, 480 średnich uszkodzeń. Jeżeli tylko dobrze uda wam się trafić i przebić czołg przeciwnika, to nie dosyć, że zadacie mu naprawdę duże obrażenia, to jeszcze będziecie w stanie mu naprawdę tam zepsuć dużo i pozabijać członków załogi. Bardzo, bardzo fajne pociski, tyle że trzeba uważać i żonglować nimi odpowiednio, bo jeżeli nie przebijecie pancerza, no to zadacie jakieś tam obrażenia 40, 80 czy 120 i to czasem naprawdę boli. Zobaczcie, jaki ostrzał mam na tej mapie. Ta mapa ma 830 metrów szerokości i długości tylko, więc tak naprawdę, jeżeli stajecie na samym środku tej mapy, tak jak mniej więcej ja stoję, to jesteście w stanie strzelać w dowolnym kierunku, gdzie tylko ktoś wam podświeci przeciwników. Tam próbuję się skupić teraz na tej lewej stronie, bo tam jest więcej czołgu przeciwnika, zresztą po prawej stronie nie mam nic wyświecone. Wyjeżdżam na górkę, oddaję strzał i się chowam.
Teraz tego może Tygrysa 2 tutaj, bo ten Tygrys 2 mnie świeci i przez to inni mogą do mnie strzelać. Zobaczcie, czekam, aż się przeładuje, wyjeżdżam tylko tyle, ile muszę, ładuję mu prosto w boczek i się chowam. Mam 700 HP, na szczęście arta już do mnie nie strzela tutaj, więc powinienem sobie dać radę z tym Tygrysem, właśnie udało mi się go wykończyć. Tak się powinno grać tym medem generalnie, on nie jest zbyt dobry w bliskim kontakcie z innymi czołgami, nie ma zbyt mocnego pancerza, ten kadłub jeszcze coś tam potrafi odbić, wieża też jest taka dość dingująca, ale to są raczej takie bonusowe, powiedzmy, odbicia. Ja bym na to specjalnie nie liczył, czasem po prostu mamy farta, że coś tam się od nas odbije, natomiast wyjeżdżanie na pewniaka i liczenie na to, że coś uda się odbić, to jest raczej zła taktyka na tym czołgu. E50 wyjeżdża, dostaje kolejny strzał, chyba zerwałem mu gąskę, powinienem mu zerwać gąskę. Za chwilkę zobaczymy, kto tutaj jeszcze jedzie. Jedzie T34, zobaczcie, odbił się od mojej wieży. No i niestety zostałem tutaj wykończony przez IS-7, który stał sobie z tyłu, ale generalnie tak grałem tym medem, staram się utrzymywać dystans cały czas, liczyć na to, że ktoś mi wyspotuje coś i będę mógł sobie spokojnie postrzelać z większej odległości. Ten czołg naprawdę potrafi być upierdliwy, jeżeli tylko pozostaje poza zasięgiem wzroku przeciwnika i sobie strzela po prostu do tego, co jest wyświecone. Mam nadzieję, że troszkę teraz już będzie łatwiej grać tym czołgiem, już nie będą wszyscy tak napaleni na zniszczenie tego FV. Zresztą dość dużo tych FV-ów się pojawiło przez ten event, bardzo fajny event. Teraz mamy T57 i dwa poprzednie czołgi, czyli T54 i T69 po obniżonej cenie. Na szczęście już mam zrobione te czołgi, więc nie będę musiał nimi grać. Natomiast jeżeli nie macie, to bardzo polecam tą linię. I teraz zarabiamy 30% więcej na tych czołgach, więc jeszcze, jeszcze fajnie się gra, bo można całkiem fajnie na nich zarobić. Został nam tutaj Apollo jeszcze. Apollo sobie tutaj jeździ również po tych górkach, ma full HP. Widać, nikt się na nim specjalnie nie skupiał, bo nie ma na niego pewnie eventu za golda, więc tutaj powinien sobie spokojnie dać radę. IS-7, który mnie zabił, dalej sobie tutaj jeździ w naszych budynkach. Za chwilkę Apollo powinien go wykończyć. Już do niego podjeżdża bliżej, pewnie się przeładował. Fajnie mi się gra tym FV-em generalnie. Muszę go polecić osobom, które lubią na przykład Pattona amerykańskiego 10 tieru, bo te czołgi są do siebie dość podobne, przy czym Patton ma jednak troszkę lepszy pancerz tej wieży. Ta wieża potrafi dużo, dużo więcej odbić. Natomiast nie ma takich fajnych pocisków HESH. Jeżeli z HEShy chcecie strzelać do kogoś, to najlepiej wchodzić we Francuzów i nigdy nie celujcie, nawet jeżeli jest bokiem czołg francuski, to nie celujcie mu w kadłub. Dużo fajniej wchodzi w wieżę, do tego można tam amunicję uszkodzić, pozabijać dowódcę ładowniczego.
Ramię mu zrobić sieczkę z tego czołgu wewnątrz. Naprawdę wierzę, za każdym razem wchodzi, nie zdarzyło mi się, żeby był jakiś mały damage. Zawsze za tak 500, 550 udaje się trafić, więc naprawdę, naprawdę polecam te pociski. Trzeba się do nich przyzwyczaić i trzeba się nauczyć nimi grać, ale warto. Tutaj Apollo jeszcze fajna sytuacja, ponieważ Apollo została mu jedna pestka, tylko właśnie na nią przeładował, czy miał już przeładowany jeden pocisk i został ten Tygrys 2, więc jedzie jak najszybciej, bo uda mu się zrobić, mam nadzieję, medal za to, że zabił ostatniego przeciwnika ostatnim pociskiem. Bardzo fajny medal, bardzo trudny do zdobycia, bo trzeba mieć troszkę szczęścia i musi się to wszystko ładnie zgrać. Tutaj nie strzela, widzicie, nie traci pocisku, chociaż widzi tego Batchata, będzie próbował tego GW Tigera, wyjedzie na niego. Zobaczcie, spróbuję go zramować najpierw, ponieważ 470 może mu nie wystarczyć. Ramuje go i za 220 ubija. Udaje mu się zdobyć ten medal. Fajnie, że mu się to udało. Bardzo trudny medal do zdobycia, jak mówiłem, i taki dość sytuacyjny. Dobra, tyle w tym odcinku. Zajrzyjcie na Facebooka, zasubujcie kanał, jeżeli Wam się podoba. Komentujcie filmiki, tak jak zawsze, ewentualnie wyślijcie coś, jakąś powtórkę do bitwy tygodnia, a ja tymczasem Was żegnam i zapraszam na następny odcinek. Trzymajcie się, cześć!